Dzień dobry. Czy ja rozmawiam z inspektorem Schmidtem?
Tak. Przy telefonie.
Nazywam się Sandra Linde, psycholog. Jestem terapeutką Ilony Wójcik.
Tak?
Słyszałam, że odwiedził pan Ilonę w szpitalu wtedy, kiedy była w śpiączce.
No odwiedziłem, a co?
Potrzebuję od pana kilku informacji związanych z Iloną.
A jakich konkretnie informacji?
W takim razie jesteśmy umówieni.
No, <laughs> tak.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Sandra Linde, psycholog. Byliśmy umówieni.
No tak. Proszę ze mną. Nie, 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 tutaj proszę. Tak? Słucham panią. Nie, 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 nie. To będzie zbyteczne. Proszę się ubrać. No, to o co chodzi z Iloną Wójcik?
Z tego co wiem, to odwiedził pan kilka razy Ilonę w szpitalu, jak była w śpiączce.
No, mówiła pani o tym przez telefon.
Na czym polegała terapia Ilony? Czy pan się orientuje, jakie lekarstwa dostawała?
Proszę pani, ja nie jestem lekarzem ani psychologiem, tylko inspektorem policji. Proszę się z tym zwrócić do psychiatry, nie do mnie.
To może chociaż powie mi pan, jak długo Ilona była w śpiączce?
Proszę pani, na to pytanie akurat mogę odpowiedzieć. Ilona była w szpitalu, zdaje się, około tygodnia.
Ale jak to się stało, że Ilona w końcu przebudziła się ze śpiączki?
Po prostu pewnego dnia otworzyła oczy.
Wydaje mi się, że Ilonka miała lalkę Milkę, jak była w szpitalu. Czy wie pan, co się z nią stało?
Proszę pani, z tego co ja wiem, no to lalka została w szpitalu.
Ilonka bardzo tęskni za tym przedmiotem i chciałaby go odzyskać.
No, to rzeczywiście smutne. Czy to już wszystko?
To nie ma pan dla mnie żadnych innych cennych informacji? To po co ja tu przychodziłam?
Gdzie moje maniery? Proszę mi wybaczyć. Proszę bardzo, proszę bardzo, pani się rozbierze, rozgości, proszę bardzo. Proszę bardzo. Tutaj proszę powiesić płaszczyk. Tutaj na haczyku. Ja już pani ściąga, proszę, albo nie, albo tu.
Proszę pana, czy pan jest debilem, czy pan tylko udaje takiego?
A wie pani, że <laughs> sam nie wiem. Cześć, Sanek.
No cześć.
Masz chwilę?
No nie za bardzo, wiesz? Mam tu parę spraw do załatwienia.
No, okej. Słuchaj, była tutaj teraz u mnie ta psycholog, wiesz, ta, która pracuje z Iloną.
No nie za bardzo, wiesz? Nie kojarzę.
No, no dokładnie ta. No, no właśnie ta. I przyszła do mnie i wyobraź sobie, że na początku, wiesz, byłem zaskoczony, co ona w ogóle chce. Pomyślałem, normalnie ją potraktuję, ale potem przyszła mi taka chęć, stary, żeby się odkuć na tych wszystkich głupich babach, na tej mojej ex głupiej żonie. I powiem ci, że potraktowałem ją w taki sposób, tak wrednie, tak z niej zadrwiłem, że w pewnym momencie mi samemu było źle, ale myślę sobie, nie, odkuję się za te wszystkie baby. Sanek, ja wiem, że ty masz kiepską wyobraźnię, ale spróbuj sobie wyobrazić, że mi się to idealnie udało. Zadrwiłem z baby niesamowicie. Sanek, nie masz pojęcia, jaki jestem z siebie dumny.